Czy kolor stroju bikini na scenie ma znaczenie? Może się wydawać, że to tylko detal, ale prawda jest taka, że dobrze dobrany kolor może podkreślić atuty Twojej sylwetki i przyciągnąć uwagę sędziów.
K.
Jaki kolor stroju bikini wybrać? Ciemne kolory: granat, burgund, ciemna zieleń i czerń. Mogą optycznie wysmuklić sylwetkę.
Kę.
Jasne kolory, pastelowy róż, błękit czy lawenda nadają lekkości i subtelności. Często są to kolory wybierane przez blondynki. Głębokie odcienie czerwieni i niebieskiego dodają wyrazistości i świetnie się sprawdzają u brunetek. Metaliczne kolory złoto czy srebro mogą być ryzykowne, bo nie zawsze dobrze kontrastują ze sceną. A co z tłem sceny? Jeśli scena ma czarne tło, a Ty masz czarny strój, może on sprawić, że zlejesz się z otoczeniem. Dlatego warto mieć przygotowanych kilka opcji, aby dostosować kolor na miejscu.